Witajcie wszyscy po raz kolejny w filmie z cyklu unboxingów i prezentacji. W tym odcinku chciałbym wam pokazać też bardzo ciekawy eksponat, który udało mi się nabyć. Niestety spóźniłem się z kupnem tego czegoś na polskim rynku i byłem przez to zmuszony do kupienia za granicą. Akurat paczka przyszła z Wielkiej Brytanii. Co to jest? Za chwilę się dowiemy wszyscy. Otwieram. Dobra, otwarte. Mam nadzieję, że jest całe, ponieważ to jest dosyć kruche, ale widzę, że jest naprawdę bardzo dobrze zapakowane folię bąbelkową. Nic nie powinno tutaj pęknąć, skruszyć się. Dobra, otwieramy. Ok, słuchajcie, to jest kubek z Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider. Kubek, jak to w nazwie jest chyba trzy D, tak? Kubek Majów trzy D. Jak wspomniałem, no niestety spóźniłem się. Tak to czasami jest, że jeżeli człowiek się waha, to niestety okazja sprząta mu się sprzed nosa i tym razem mnie to spotkało. Ale nic trudnego, nic straconego, mam na szczęście. I to jest z tej samej edycji, co prezentowałem Wam wcześniej. Widzimy, że stylistycznie opakowania są takie same, podobne. Ten jest metalowy. Prezentację mogliście zobaczyć we wcześ-, we wcześniejszym filmie z gadżetami Shadow of the Tomb Raider. Tym razem przyszła pora na kubek ceramiczny. Otwieram. Mam nadzieję, że wszystko jest tam w porządku. Nic nie jest potłuczone. No, ładny jest. Na szczęście nic nie jest e, potłuczone. Mam nadzieję, że mnie też nie wypadnie z rąk. Odłożę kartonowe pudełko i przyjrzymy się teraz z bliska temu kubkowi. Powiem Wam, że naprawdę jest miły w dotyku. Z wyglądu również jest bardzo ciekawy. W opisie widnieje informacja, że jest to oficjalnie licencjonowany produkt, kubek ceramiczny trzy D, inspirowany elementami z gry. Logo Shadow of the Tomb Raider z przodu. On tu taki chyba zakurzony jest z tektury, jakieś paprochy.
Dotykam. Słuchajcie, no wszystko jest bardzo ładnie mm, zrobione, wykonane. Jest to jakiś po prostu odlew ceramiczny, ale naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Słychać odgłos, odgłos ceramiki. To jest gliniane. Bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne, wizualnie, stylistycznie, nawiązujące absolutnie do, do Shadow of the Tomb Raider, do kultury Majów, zaginionych ruin. Ucho też jest bardzo ciekawie przyozdobione. Rzeczywiście kojarzy się to z, z jakimiś ruinami. Konkretnie będę Wam wyświetlał informacje o tym kubku, jakie są jego rozmiary, pojemność. Ja jedynie mogę ocenić go naprawdę pozytywnie i jak wspomniałem, no nic straconego, że teraz go kupiłem. Mogłem wcześniej, ale i tak jest naprawdę super. Jedyna rzecz, która mnie zaskakuje, to to, że on jest po prostu kanciasty, tak? Kubki ogólnie no, są taką bryłą okrągłą i z nich zdecydowanie się dobrze pije. Natomiast z tego nie wiem. Nigdy jeszcze nie piłem z takiego kanciastego kubka, ale zanim to zrobię, bo też chciałbym zrobić test. Test picia kawy z takiego kubka i z pozostałych kubków. No, rzeczywiście to są paprochy. Chcę wam pokazać, chcę wam pokazać pozostałe kubki, jakie ja mam z motywem Tomb Raider. To jest ten metalowy, który pokazywałem. Wysokościowo jest taki sam. Objętościowo, no teraz nie jestem w stanie powiedzieć. Wydaje mi się, że ten ma więcej pojemności niż ten metalowy. Tu mam dwa kubki. One są oryginalne, licencjonowane. Mam jeszcze w swoim, w swojej kolekcji kubek. A co to? A to jakieś zmalowania pozostałości. Mam jeszcze kubek ceramiczny z Tomb Raider Underworld, ale on nie jest oryginalny. Ja kiedyś, będąc w Kołobrzegu, w jakimś punkcie, w jakimś punkcie, gdzie można było um, kupić kubki z nadrukiem, z koszulki z jakimś tam nadrukiem. Po prostu zamówiłem sobie taki kubek i, i zrzuciłem własną tapetę, akurat tapetę z telefonu jeszcze pamiętam. Z telefonu miałem tapetę Underworld i zrobiłem sobie taki kubek. On ma, słuchajcie, już chyba z jedenaście dwanaście lat. Naprawdę bardzo fajnie on w dalszym ciągu wygląda. Nie jest jakiejś tam najwyższej jakości wydruk, ale naprawdę jak na swoje lata on w dalszym ciągu naprawdę zacnie wygląda. Ktoś tam kiedyś mówił na, na grupie, gdzie można kupić albo zrobić takie kubki, bo też pokazujecie od czasu do czasu jakieś nielicencjonowane takie przedmioty. Po prostu myślę, że w każdym jakimś punkcie, gdzie można drukować, jakieś robić nadruki na koszulki, na kubki, na poduchy i tak dalej, bez problemu coś takiego zrobicie. To też jest niewielki koszt, bez problemu. I naprawdę powiem Wam, że, że ja jestem bardzo zadowolony z tego. Więc mam takie trzy kubki i jestem szalenie ciekaw, jak się z nich pije. Robimy test picia kawy.
Dobra, może to nie będzie kawa, będzie zwykła woda. Szybciej. Nalewam do tych kubków. Och. No i piję. Pierwszy kubek. Po prostu zwykły kubek, okrągły, tak jak każdy inny. Dobrze się z niego pije. Drugi, metalowy. Też jest ok. Chociaż czuć tutaj mm, ten taki metaliczny zapach. Jest, jest metaliczny zapach. Ale pije się normalnie jak z poprzedniego. No i teraz ten kwadraciak. Zdecydowanie inaczej się pije. Nie przywykłem do picia z takiego kubka kwadratowego. Lekki jakiś dyskomfort jest, ale czy ja wiem? Po prostu myślę, że kwestia jakiegoś przyzwyczajenia. Ale jeżeli mamy wybierać, to zdecydowanie wolę kubek ten okrągły niż kwadratowy.
Wy dajcie znać, jeżeli macie takie kubki, czy wam się dobrze pije z takiego, czy wolelibyście pić z okrągłych. I tak samo z metalowych, czy z ceramicznych.
Zatem dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Skomentujcie, powiedzcie, wyraźcie swoje zdanie, co sądzicie o tych kubkach i widzimy się w następnym filmie już niebawem. Dzięki, cześć, cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.